Hej, ja jestem Gaks, a w tym filmie powiem wam, jakie są najlepsze ustawienia w tym sezonie Fortnite. Zaczynajmy. Okej, więc sezon czwarty w Fortnite jest bardzo fajny i naprawdę przyjemnie się obecnie gra. Jednak, żeby było jeszcze przyjemniej, warto dopasować najlepsze ustawienia. Dlatego zaczniemy od jasności, którą najlepiej ustawić na sto procent, czyli podstawową. W poprzednim sezonie, zwłaszcza na początku, bo potem Epic to trochę poprawiło, gra była bardziej ciemna i warto było jasność mieć na sto dwadzieścia pięć procent albo sto trzydzieści procent. Teraz jednak gra znowu wróciła do bycia jasną i nie ma sensu tej jasności zmieniać na coś innego niż na podstawowe sto procent, bo jakoś wam to nie pomoże, a sprawi tylko, że wasza gra będzie bardziej wymieszana i niektóre kolory będzie ciężej odróżnić od siebie. Więc jeżeli tak lubicie, to możecie ustawić większą jasność. Jednak ja zostaję i polecam ustawić jasność podstawową. Następna rzecz to tryby dla daltonistów, które nie były używane przez prosów sezon temu, bo gra była po prostu zbyt ciemna, żeby używać takiej deuteranopii, która dodatkowo by ją ściemniała. Dlatego mongraal używał podstawowego trybu. Potem jednak, gdy już tą jasność gry poprawili, to wrócił do deuteranopii, jednak większość sezonu używał podstawowej wersji. W tym sezonie używanie tych trybów znowu ma sens i prosi wrócili do nich. Najlepsze z nich to właśnie deuteranopia i protanopia. Triantopia nie jest zbyt dobra, bo skoro Epic już poprawiło jasność, to nie ma sensu używać jeszcze jaśniejszej gry. Także zobaczcie, na czym wam się najlepiej gra i wybierzcie jedno z nich. Chyba że wolicie tak jak ja, czy między innymi Clix, grać na podstawowym trybie. To już od was zależy, także musicie po prostu wszystkie przetestować i wybrać ten jedyny. Kolejna rzecz to zwiększenie F P S-ów na konsoli i P C. Chodzi tutaj o to, abyście wyłączyli powtórki. Jako że konsola nie ma wielu możliwości polepszenia swoich F P S-ów, to jedną z lepszych opcji jest wyłączenie nagrywania powtórek. To naprawdę bardzo pomoże, bo o ile rozumiem, że to pomaga na patrzenie na swoje błędy i tak dalej, to zabiera to niezliczone ilości mocy C P U. Ponieważ Fortnite jest w głównej mierze zależny od mocy C P U, to takie powtórki, które właśnie ją zabierają, należy wyłączyć. Chyba rozumiecie, co mam na myśli. Oczywiście na P C to też zadziała i pomoże w płynności waszej gry. Czwarta już porada. Chodzi w niej o to, abyście zmienili waszą rozdzielczość na P C. To też pomoże wam w waszych F P S-ach i to naprawdę wam pomoże. Im większa rozdzielczość, tym macie mniej F P S-ów, bo gra musi wyświetlać więcej pikseli. Największa to tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt i zdecydowanie nie wpływa ona dobrze na wasze F P S-y.
Spokojnie, spokojnie, ja mam to ustawione tylko i wyłącznie dlatego, że nagrywam filmy na YouTube, więc chcę, żeby gra wyglądała jak najlepiej i żeby na ekranie było jak najwięcej pikseli. Jednak większość prosów, których oglądacie, używa mniejszych rozdzielczości. Są to między innymi Liquid Stretch czy FaZe Bizzle, czyli dosyć spore marki na scenie sportowej Fortnite. Także polecam sobie ustawić mniejszą rozdzielczość, bo nieźle wam to pomoże. W ostatnim już tipie chodzi o to, żebyś zobaczył film o ustawieniach z poprzedniego sezonu. Będziesz miał dzięki temu więcej F P S-ów, a tipy z tamtego filmu działają też w tym sezonie. Także warto to zobaczyć. W każdym razie to przyszła już pora na ogłoszenie wyników konkursu, o którym mówiłem w poprzednim filmie, więc zwycięzca to Darek Verti. Gratulacje, Darek. Napisałem do ciebie na Instagramie. Co do tych, którzy przegrali, to na tym kanale konkursy będą pojawiać się teraz częściej, więc będziecie mieć szansę na wygranie innym razem. To są osoby, które brały udział w giveawayu. Wyświetlają wam się teraz na ekranie. Nie będę ukrywał, że sporo jest tych osób. Jednak jeśli ty chcesz znaleźć się w następnym filmie, to w komentarzu napisz hashtag epicko, bo epicki jest ten sezon i te wszystkie moce. Filmy teraz będą pojawiać się co dwa dni lub co trzy dni, ale raczej co dwa, więc dosyć często, patrząc na to, że ostatnie filmy były co pięć dni. Tak w ogóle to zapraszam na kanał Fafika. Macie go w opisie i chyba w prawym górnym rogu. Dostałem od niego super gifta, więc chcę się jakoś odwdzięczyć. Pamiętajcie też, aby zostawić suba i lajka, bo to mega mi pomaga. Miejcie epicki dzień. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!